Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku. Cytując klasyka tej nierównej walki z częściami. Moi drodzy, jeżeli wam się podobają te filmy, czerpiecie z nich wiedzę, subskrybujcie. Na pewno z każdym odcinkiem dowiecie się czegoś nowego i przy okazji ja czegoś od was. A mianowicie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat sprężarki OC360. Ja wiem, temat prany, rozmawialiśmy już o nim. Tu mam taką fajną podpórkę zrobiłem sobie, żeby mi to ładnie tutaj stała ta sprężareczka, albo część tej sprężarki. Wiem, że był odcinek o sprężarce, typowy. Była też rozmowa, że niestety te sprężarki są mało wydajne, mimo tego, że tu jest 62 mm średnicy tłok w Ursusie <clears throat> C360. Jest mało wydajny ze względu na to, że nie jest w stanie dopompować tyle powietrza do butli nawet i w przyczepie. 2, 3, 4 pompnięcia hamulcem i nie ma powietrza. Po części jest to prawdą, ale takie ekstremalne warunki to najczęściej ktoś, kto ma górzyste tereny, no i niestety takie rzeczy mogą się dziać. Moi drodzy, postanowiłem Wam przedstawić alternatywę dla sprężarki w C360. Przy małych modyfikacjach, może nawet nie modyfikacjach, a wymianach części, możemy osiągnąć większą wydajność układu pneumatycznego. Za chwilę Wam to wszystko omówię, pokażę Wam wszystkie różnice między jedną a drugą, a nawet Wam rozbiorę głowiczkę. Więc tak jak widzicie, to już mamy pewien myk. Tak jak widzicie, mamy dwa cylindry, przepraszam. Dwa cylindry sprężarki. Ten jest klasyczny od 60, ten jest pod wymiankę. Zaraz Wam powiem, od czego to wszystko jest. 62, 65 mm. Więc tu już mamy na średnicy 3 mm zysku. Następna rzecz, moi drodzy, to gdy obrócimy sobie obie głowice i podejdziemy z boku, Mamy różnicę wysokości. Różnica jest 4 mm. Czyli już tutaj na tej sprężarce będziemy mieli 4 mm skoku więcej. Co chciałem powiedzieć dalej? Skąd jest ta różnica i dlaczego cylinder jest wyższy? Moi drodzy, tu mamy klasyczny korbowód od 60. Tu mamy kolejny korbowód do podmianki. I moi drodzy, tak, średnica wewnątrz, czyli ta, na mimośród jest ta sama co w 60. Jest tylko delikatnie odchudzony, jest delikatniejszy. Tutaj ta ścianka jest delikatniejsza, tu w 60 jest grubsza. Tuleja jest ta sama, długości prawie są te same, z tym, że tu mamy otwór do tłoka 14 mm, tu mamy 18 mm. Czyli już mamy znowu kolejną różnicę. Tu mamy tłoczek od 60, który ma 62 mm średnicy. Tu mamy tłoczek, który ma 65 mm średnicy. Jeżeli mi się uda położyć te tłoki obok siebie, będę się starał, to tłoczek, ten 65, jest ciut wyższy. Już Wam mówię o ile. Tu mamy 52 wysokości, drugi ma 53 mm. Milimetr i oczywiście różnica jest tu też wysokości od środka, czyli tu mamy 17, tu mamy 13, różnica 4 mm wiąże się z tym, że sworzeń tłokowy ma 4 mm różnicy, mniej lub więcej. No ten ma mniej, ten ma więcej. Następna rzecz, moi drodzy, różnica to głowiczka. Głowiczka od 60, zaworek ssący, zaworek wydechowy. Głowiczka do podmianki.
Widzicie? Dziura. To jest głowiczka do podmienienia, do wymiany. Delikatna, oryginalna, czeska sprężareczka. Wejście z tej strony, wyjście tutaj. I następna rzecz, moi drodzy, czego nie ma tam, a jest tu, to jest płytka, a dokładnie jest to zaworek sprężarki, kompletny. Powiem Wam szczerze, że długowieczny, ze względu na swoją prostą konstrukcję. Konstrukcja została zaciągnięta częściowo z MFA 255, bo tam też taki zaworek na sprężarce ogólnie występuje. Pasuje rozstawem otworów do tamtej głowiczki. I jak to, moi drodzy, działa? Gdy tłok zasysa powietrze, to tablaczka się otwiera, a gdy tłok się podnosi, tablaczka się ugina, rozszczelnia się tutaj w tej szczelinie i dmucha powietrzem dalej. Moi drodzy, już to sobie tutaj ułożymy. Czyli tak jak powiedziałem, cylinder 65 mm, rozstaw jest ten sam na śruby, pasuje idealnie. Korbowód jest troszeczkę zmodyfikowany i jedna bardzo ważna rzecz, bo sobie to też pomierzyłem, to rozstaw tu od krawędzi do tej krawędzi ma 131 mm w 60, odtąd dotąd ma w modyfikacji 139 mm. Więc mamy ogólnie 8 mm różnicy. Fakt faktem trzeba przesunąć sobie 2 mm tu ze względu na sworzeń, czyli prawo, lewo, czyli ogólnie, jeżeli dobrze ja liczę, to skok jest różnicy 6 mm. Mogę się mylić, Ale zostawię to matematykom, którzy potrafią takie rzeczy wyliczać. Może gdybym tym się zajął dokładnie, to też by mi się to udało, ale też nie mam na to czasu, moi drodzy. Zbyt wiele. I kolejna rzecz, moi drodzy. Gdzie jest tłoczek? Różnica. Tutaj tłok ma dwa pierścienie u góry, jeden na dole. Tu pierścienie są wszystkie obok siebie. Uważam, że jest to lepszym rozwiązaniem. Czy szczelniejszym, nie wiem, ale uważam, że jest lepszym. I teraz tak, pierścień ma 65 mm razy 2, jeżeli dobrze pamiętam, i 65 razy 3. Jeszcze wam tutaj to zmierzę. I tak jak zauważyliście, staram się być w miarę dokładny w tych pomiarach. Przepraszam, tu jest 4 mm, a ten ma 2,5. Więc mamy 65 razy 2,5, 65 razy 4. Moi drodzy, te elementy pochodzą ogólnie ze sprężarki, z Zetora. Po faceliftingu, po zmianach, czyli wszystkie Zetory, no chyba tak, zaraz wam powiem, serii 3321 do 7341. Wszystkie Proximy i wszystkie Forterry mają właśnie taką oto sprężarkę. Od razu wam mówię, moi drodzy, że takiej głowiczki już do Zetora 7211 nie dostaniecie. Najprawdopodobniej została wycofana z produkcji i numer katalogowy części na dzień dzisiejszy krosuje się z głowiczką od 60, która nie jest rewelacyjnym wyrobem. Często się zdarza, że te głowiczki, mimo tego, że są nowe i są wymienione, sprężarka nadal przepuszcza albo nie dopompowuje. No niestety szczelność tych zaworków jest taka, a nie inna. Potrafi dopompować do 4,5 atmosfery na przykład. Sprężarka niby jest po remoncie. Zawór się nie otwiera, a sprężarka nie ma siły dobić. Nie raz, nie dwa, już tutaj te zaworki niestety nas zawiodły i nie tylko nas, bo i klientów. Więc tu mamy Zetora. Oryginalna głowiczka. Oryginalny zawór.
Tu mamy już niestety zamiennik cylindra, tłok, oryginał i pierścienie. Co jeszcze jest bardzo ważna rzecz, pierścienie pasują również od MF-a 255, są te same, ta sama średnica, ta sama budowa i ta sama wysokość pierścienia. Więc jeżeli ktoś Wam powie na składnicy, czy gdzieś na jakimś składzie z częściami, że nie ma pierścieni do Zetora, zapytajcie się, czy pasują, czy ma pierścienie od Fergusona. Będą na pewno pasowały. Kolejna rzecz, moi drodzy. Nie byłbym sobą, gdybym tego nie rozebrał, ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Do uszczelnienia cylindra z zaworem przychodzi taka oto uszczelka. O. Następnie przychodzi zaworek. Tylko że musicie zwrócić uwagę na położenie zaworków i już Wam mówię, że musi być w ten sposób. Pyk, pyk. Następnie, moi drodzy, przychodzi kolejna uszczelka. Tylko patrzę, czy dobrze, żebym Was tutaj nie... W ten sposób. W ten sposób przychodzi uszczeleczka. A dlaczego? Widzicie? Tu jest szerzej, to jest szerzej i teraz musi to ładnie wszystko pokryć. O. I tak wygląda sprężarka od Zetora z serii 3321 Forterra Proxima. Nie byłbym sobą, gdybym nie rozebrał oczywiście głowiczki. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tak oto, moi widzowie, wygląda głowica po rozłączeniu, po rozmontowaniu. Oczywiście tutaj przychodzi jeszcze uszczelka, którą za chwilę dam nową, bo starej już nie zakładał nie będę. Zresztą nawet gdyby przyszła stara, ona tu tak była zaoliwiona, nasmarowana, a przy dokręceniu wszystkiego w całość, myślę, że i tak by uszczelniła, ale tutaj nie będziemy kombinować. I tak jak widzicie, mamy jedną listwę, drugą listwę, która odpowiada nam za zamknięcie dopływu powietrza, czy to zaworu ssącego, czy wydechowego. Więc jeżeli, moi drodzy, byście chcieli coś takiego zrobić, jak najbardziej nie potrzeba wielkich cudów.
Koszt przerobienia, jeżeli dobrze liczę, no to jest około 600 zł. Remont sprężarki zwykłej to jest około 300, więc 300 zł różnicy i można mieć naprawdę fajną sprężarkę. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to wszystko. Jeżeli się Wam podobało, subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.